Czego nie wiedzą o Szymonie Hołowni ludzie jeszcze? Czego nie wiedzą?
Trudno mi powiedzieć. Nie wiem, czego nie wiedzą. Bardzo chciałbym mieć możliwość takiego rozmawiania z nimi, takiego spotykania się z nimi, żeby poznawali. Nie po to, że mam jakąś ochotę wkleić się komuś do jego życia, tylko żeby uwierzyli, że jak mówię, że dzieje się coś ważnego, bo to widzę, to żeby mi uwierzyli.
Mhm.
I żeby mi uwierzyli, że załatwienie tego wspólnie jest bardziej sensowne niż pozabijanie się nawzajem. Świat idzie w swoim obiektywnym rytmie.
Mhm.
Ja się tego nauczyłem, pracując na całym świecie, robiąc te fundacje, które założyłem, a teraz widzę go, mając te kontakty międzynarodowe, które mam na tym miejscu, gdzie teraz jestem, rozmawiając z prezydentami, premierami, moimi odpowiednikami z całego świata, wymieniamy cały czas informacje. Ja naprawdę nie jestem z pierwszej łapanki, już umiem poskładać je w całość.
Mhm. Mhm.
Ta całość każe mi wyjść do ludzi i mówić, słuchajcie, to jest ten moment, w którym zapominamy te stare schematy, co było, bo ten śrubokręt tego nie nie obsłuży.
Mhm.
Na czas zakrętu musimy <clears throat> wziąć nowe narzędzia. Mam jakieś takie, wiesz, w sobie, bo, bo ja poszedłem do tej polityki, jak się Mania urodziła. Bo miałem takie poczucie, że, że, że ja muszę coś z tym zrobić. No co ja jej powiem, że felietony, napisałem książki, napisałem, strasznie miałem rację. A ona powie, co z tym zrobiłeś? Jak Ela się urodziła, to, to jeszcze się bardziej e, podbiło, bo wiesz, no my nie mamy jakoś strasznie dużo czasu, w moim mam czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć lat. E, w, jeszcze troszkę, ale nie dużo.
Szczególnie ty. Masz dużo.
E, przecież one za chwilę będą wchodziły w dorosłe życie. Przecież my im piekło zostawimy. Wiem, że to jest ważny etap w moim życiu, już trwający chyba pięć lat, gdzie się nauczyłem mnóstwo rzeczy bardzo ważnych i o ludzkich motywacjach, i o ambicjach.
Mhm.
Polityka nie jest miejscem dla normalnych ludzi na długo. Ja w to po prostu nie wierzę. To znaczy, jeżeli chcesz tam zostać dłużej, to albo zwariujesz, bo to jest za mało tlenu, to jest tak jakby wchodzić na osiem tysięcy w, i no nie możesz żyć w obozie trzecim, czwartym, tam sobie wiesz, gotować, chodzić do szkoły i robić rzeczy.
Mhm. Tak.
<clears throat> Wchodzisz, schodzisz. Masz wejść, załatwić swoje i następny proszę. Teraz jest moja szychta, nie wiem jaka długa będzie, to ludzie zdecydują. Później będzie kogoś innego szychta, to jest sztafeta, ale tam nie można mieszkać, bo cię to zlasuje mózg. W, I ludzie, którzy są dłużej niż dwie kadencje w polityce, ja to widzę, jeżeli z niej nie odeszli, muszą szukać jakichś mechanizmów ochronnych.
Mhm.
Muszą gdzieś spasować, muszą <clears throat> znaleźć sobie jakieś jeszcze coś innego do roboty, może pe- pewne rzeczy zrobić na pół gwizdka. W, to są na palcach jednej ręki możesz policzyć ludzi, którzy przy takiej długiej ekspozycji na ciśnienia w polityce tej najwyższego szczebla nie zwariowali.
Mhm. Mhm.
To nie jest dobre miejsce do życia i to nie jest sympatyczna okolica.
Jeżeli tam idziesz, to idziesz po to, żeby tę wajchę przesunąć tak, żeby ludziom było lepiej, a nie gorzej, nie ma innej motywacji.